W dzisiejszym materiale zajmujemy się sprawą prawdopodobnie jednego z największych degeneratów, którzy kiedykolwiek pojawili się w internecie, a głównie na YouTubie. Dzisiaj zajmujemy się sprawą typa o imieniu Leighton LaBute, który w internecie działał pod pseudonimem DollyFlesh i był okropnym degeneratem i zrobił kilka naprawdę obrzydliwych i okropnych rzeczy, którymi zajmujemy się w dzisiejszym materiale. To będzie chore. Cześć wszystkim, z strony Mondar, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale, w którym, zgadliście, zajmujemy się kolejnym totalnym creepem z internetu. Co prawda jego sprawa została już prawdopodobnie zakończona, niemniej na tyle mnie zszokowała, że naprawdę muszę się z wami tym podzielić. Na początek zostawcie suba na kanale, jeżeli jesteście tutaj nowi, oraz wpadnijcie na mojego Instagrama, linka znajdziecie w opisie tego filmu. Tymczasem, moi drodzy, może lepiej nie przedłużajmy, tylko zaczynajmy od samego początku. DollyFlesh, bo to o nim mowa, to gościu, o którym e, prawdopodobnie nigdy wcześniej nie słyszeliście. Ponieważ jego kariera internetowa zakończyła się na jakichś ośmiuset pięćdziesięciu siedmiu subskrypcjach na YouTubie i jakichś sześciu tysiącach obserwujących na Instagramie, czyli w skrócie, no ziomek był no-name'em. Niemniej, rzeczy, które ten typ odwalał na przestrzeni całej swojej egzystencji w internecie, a niestety również w prawdziwym życiu, sprawiły, że stał się on bohaterem kilku materiałów na YouTubie, które omawiały rzeczy, których ten się dopuszczał, i ja zrobię to samo w dzisiejszym materiale. Tak więc mimo niemal zerowej rozpoznawalności w sieci, gość zdążył wypuścić kilka materiałów, które były niejako animacjami poklatkowymi, które w skrócie były chorym gównem. Wiem, że nie lubicie, kiedy tak mówię, ale w jego przypadku to jest najbardziej odpowiednie słowo, które opisuje to, co ten gościu wystrywał na tych filmach. A gościem odpowiedzialnym za te materiały był niejaki Leighton Allen LaBute, urodzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w Kanadzie i wyglądał w ten sposób. I tak, wiele osób śmieje się, że już na pierwszy rzut oka widzicie, że to zły człowiek, gdyż jedną z jego podstawowych zbrodni jest kurwa jego fryzura. W każdym razie poza jego świeżym haircutem gość puszczał również animacje na YouTube. Co interesujące, tworzeniem animacji miał się on zainteresować już kiedy miał lat czternaście. Natomiast zdecydował się je upublicznić, kiedy miał lat siedemnaście, bo w dwa tysiące szesnastym roku. I za moment zobaczycie, że to, co zostało stworzone przez typa mającego czternaście lat, było bardzo przerażające. Jego pierwsza animacja z pozoru wygląda dość niewinnie. Macie tam trzy zielone ludziki ulepione z plasteliny, jeden trzyma... Stary, jak to coś się nazywa? Nie wiem, napiszcie w komentarzach, to jest szpilka, igła? Nie, szpilka nie, nie wiem. Drugi trzyma mały karabin, a trzeci wykałaczkę. I w skrócie oni wszyscy po prostu się masakrują. I tak niby może to wyglądać dość niewinnie, aczkolwiek owa bardzo graficzna przemoc stała się niejako wizytówką jego przyszłych animacji, zasadniczo całej jego twórczości w internecie. A patrząc na to, że animacja została przez niego stworzona w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy ten typ miał czternaście lat, to od razu możemy być pewni, że był on zafascynowany przemocą, gore, wieloma innymi naprawdę nieodpowiednimi rzeczami, od kiedy był dzieciakiem, czternastoletnim dzieciakiem. I owa fascynacja została w nim na dłużej, gdyż cały czas kontynuował ten trend w swoich kolejnych animacjach. W dwa tysiące szesnastym roku to wszystko przybrało jeszcze bardziej nieoczekiwany obrót, kiedy jego animacje poklatkowe z ludzikami z gliny przestały być scenkami, kiedy oni wybijają się nawzajem, a zmieniły się bardziej w filmy z torturami, kiedy jeden ludzik bardzo brutalnie, bardzo powoli torturuje innego ludzika. Przykładowo macie tutaj jedną z animacji, kiedy zamaskowana postać torturuje nożem inną postać. Bardzo Powoli, bardzo brutalnie i obrzydliwie. A na końcu odcina jej głowę i każe jej, nie wiem, wąchać jego genitalia czy coś. Dosłownie cała ta animacja polega właśnie na tym, dzieje się to kilkukrotnie. W związku z czym dla wszystkich osób, które teraz chciały napisać komentarz, że hej, przecież takie animacje to normalka, czy ty nie oglądałeś Invincible? Faktycznie istnieją takie animacje, niemniej one są totalnie skierowane dla osób dorosłych i nie stoją za nimi jakieś świry, a normalni ludzie, którzy się tym zajmują. Jak zobaczycie, Lighton, czytaj DollyFlesh, nie robił tych animacji dla zabawy, a robił je ze swojej własnej porytej fascynacji, którą później przekuł na normalne życie. Faktycznie powodując realną krzywdę, o czym za moment się dowiecie, zdając sobie sprawę, że gościu ten jest prawdopodobnie jednym z największych degeneratów społecznych, jaki kiedykolwiek pojawił się w internecie. Dodatkowo biorąc pod uwagę wysiłek włożony w tworzenie takiej animacji, żeby oddać brutalność z taką dokładnością i precyzją, tym bardziej, że chłop miał siedemnaście lat, jest to niepokojące w opór. Aczkolwiek degeneractwo i po prostu brutalność to nie były jedyne jego pasje. Inna z jego animacji skupia się na dwóch typach robiących film typu snuff. Nie wiem, jaki proces myślowy musiał zajść w jego głowie, żeby pomyśleć, że idealnym pomysłem będzie stworzenie kolejnej animacji, stworzenie dwóch ludków, którzy brutalnie torturują trzeciego ludzika. Łebku tak się nie robi. Aczkolwiek efekty tego obserwowaliśmy w internecie w tamtym czasie. Aczkolwiek jego fascynacja sięga jeszcze dalej. Lighton w tamtym momencie występował w internecie pod pseudonimem Misery Magic. Posługiwał się nim również na swoim profilu na DeviantArcie, gdzie publikował wiele swoich innych kreacji, w tym takie, którymi był bardzo zafascynowany, na przykład Pogo the Clown, znany również jako John Wayne Gacy, morderca chłopców z Ameryki. Gościu zrobił jego rzeźbę z gliny. Zresztą na podstawie Gacy'ego powstał jego autorski clown, znany jako Itchy the Clown, który w odróżnieniu od Pogo the Clowna, który mordował młodych chłopców, dla odmiany zajmował się mordowaniem kobiet. I tylko kobiet. Wystąpił on jako bohater kilku animacji na jego kanale, które przedstawiały jego własną komnatę tortur w jego domu. Lighton był na tyle dumny z tych animacji, że po czasie przestał się ukrywać i zaczął podpisywać się pod nimi swoim prawdziwym imieniem i nazwiskiem. I niedługo później zaczął umieszczać samego siebie w tym pokręconym, wykreowanym przez niego świecie. Przede wszystkim zaczął tworzyć gliniane rzeźby samego siebie w różnych nieodpowiednich sytuacjach z różnymi osobami, robiącego różne naprawdę posrane i odlepione rzeczy, takie jak na przykład zjadanie kogoś. On dosłownie przedstawiał siebie jako kanibala, a później wrzucał to do internetu. Niedługo później sama jego postać internetowa również zaczęła się trochę bardziej rozrastać, głównie na DeviantArcie, gdzie był on bardzo chwalony za to, jak wyglądają jego kreacje, bo faktycznie talentu do tworzenia postaci z gliny to odmówić mu nie można, ale względem tego, co już przedstawiają te postacie, co one robią z innymi postaciami, to jest już ostro odlepiony od rzeczywistości. Swoją drogą ci ludzie z DeviantArta też chyba nie byli zbyt wiele pod kopułą promując coś takiego, pisząc. W tym miesiącu mamy dla was coś naprawdę specjalnego, ale uważajcie, nie jest to dla słabych. Aby uczcić nadchodzące Halloween, wybraliśmy Misery Magic na ten miesiąc. Ten artysta przynosi rzeźbę w zupełnie inny obrót niż można znaleźć gdziekolwiek indziej na DeviantArt. Specjalizując się w makabrze i deformach, ten artysta zręcznie pokazuje swoją ogromną kreatywność swojej galerii. Te prace są całkowicie zachwycająco groteskowe. Spoko, ale Kto pytał? W dwa tysiące osiemnastym roku zmienił swój pseudonim na DollyFlesh, a niedługo później zniknął z internetu albo znacząco zmniejszył swoją częstotliwość publikacji. Był to również mniej więcej ten moment, kiedy co niektóre osoby z jego otoczenia zaczęły wypowiadać się na jego temat w internecie. I tak jak mogli się już spodziewać, był to ten jedyny dziwny gość, który nie potrafił się socjalizować z innymi, nie dało się z nim gadać na normalne tematy, był to po prostu odklejony od rzeczywistości gość, głównie siedzący sam ze sobą. Dodatkowo z bardzo dziwnymi i niepokojącymi zainteresowaniami. W czasie tej przerwy w lutym dwa tysiące dziewiętnastego roku Layton opublikował bardzo dziwny post na Twitterze. Mam pomysł na nowy filmik. Będę na nim ja, tańczący z przyklejonymi piersiami. Będzie z nich wychodzić mleko. No wiadomo, jak to brzmi. Ale chyba nie spodziewacie się, że jego odlepienie pozwoliło mu nagrać coś takiego. No przecież, oczywiście, że to nagrał i opublikował w internecie. Aczkolwiek nie uprzedzajmy faktów, jeszcze chwilę wcześniej opublikował on na YouTubie jeszcze inny film o tytule Jestem głodny i przedstawiał on to. Tak, na tym filmie gość wyjada makaron z glinianej lalki, którą zrobił chwilę wcześniej. Swoją drogą jest to lalka dziecka, jakby dosłownie noworodka w cudzysłowie. Chłop rozrywa jej brzuch i wyjada makaron ze środka. Fuj. Warto też wspomnieć o tym, że w opisie nazwał ją seks-lalką. Jednakże tutaj jego porycie się nie kończyło, ponieważ później dzielił się w internecie swoją obsesją na punkcie e, bycia zgwałconym przez dziewczynę, a ciągnąc to jeszcze dalej w przyszłość, Webb puszczał kolejne zdjęcia swoich kolejnych rzeźb, które tym razem nie miały w sobie jakiegoś przesadzonego gore czy przemocy, a były przesadzone, <laughs> przeseksualizowane pod absolutnie każdym obrzydliwym względem. Stworzył nawet takie same rzeźby z nim, w wiadomo jakich sytuacjach. W maju dwa tysiące dziewiętnastego roku Layton wrócił na YouTube'a, puszczając taki film. W tym samym materiale poza gadaniem głupot zaprosił również widzów na swój kanał gamingowy, w którym chłop na przykład grał w C S a, ale nie w ten sposób, jaki przychodzi wam do głowy, nie w tradycyjny sposób. On dosłownie puszczał tam swoje fantazje dotyczące zrobienia strzelaniny w szkole. Kurwa, w C S ie. Poza tym na Twitterach i swoich innych wystrywach dzielił się coraz to bardziej posranymi fantazjami seksualnymi, ale nie powiązanymi z normalnymi osobami, a z lalkami, wiadomo jakimi. Okazało się, że jego matka nie chciała mu kupić takiej lalki, więc stwierdził, że albo na nią uzbiera, albo zrobi sobie taką sam, tylko taką pozbawioną nóg i rąk, żeby nie uciekła mu z domu, jakby on dosłownie o tym napisał. Sam głównie rozpisywał się o e, straceniu dziewictwa z lalką, że on dokładnie chce to zrobić, że to jest dokładnie jego cel, cel życiowy. I żeby najprościej skrócić wam te wszystkie obrzydlistwa, gościu rozpisywał się o tym, że chciał uprawiać seks z glinianymi lalkami i jednocześnie chciał na nie srać, na przykład. Totalnie internetowy idiota odlepiony od rzeczywistości. Muszę też tutaj przypomnieć, że gościu idealizował seryjnych morderców, tak jakbyście zapomnieli. Gdyby tego było mało, on założył jednocześnie kanał komentary. Tak, chłop zrobił kanał komentary, gdzie chciał komentować zachowania innych twórców, jednocześnie będąc kompletnym, obrzydliwym degeneratem. Naprawdę nie mam pojęcia, jaki proces myślowy musiał zajść w jego głowie, żeby robiąc tak obrzydliwe rzeczy w internecie i poza nim, mieć jeszcze czelność kogokolwiek umoralniać. Jakby...
Co za łeb. Tam również tłumaczył się, że ten twórca, na którego chciał nagrać film, ukradł od niego e, Ichi the Clowna. Zrobił na tym sto milionów wyświetleń. Ciekawe, o kogo chodzi.
Crazy videos coming up. I'm gonna have clay tits and a bra, and it's gonna lactate milk out.
Co ten typ musiał mieć pod kopułą, żeby mówić takie rzeczy, nagrywać się jednocześnie, a później wrzucić to do internetu? Skąd się biorą tacy <laughs> ludzie, stary? I pamiętacie, jak wspomniałem wam, że gościu faktycznie nagrał taki film? W rzeczy samej nagrał go i opublikował w internecie. I nie, nie pokażę wam tego filmu w trosce o waszą psychikę, ale tak, wszystko to, co sobie wyobraziliście, znajduje się na tym filmie. To jest najbardziej chory obrazek, jaki widziałem od bardzo dawna. Jednak dobra, gość był po prostu nierozgarniętym degeneratem, okej? Jednakże niedługo później wszystko nabrało jeszcze mroczniejszych barw. W momencie, kiedy Layton zaczął publikować coraz to kolejne zdjęcia swoich rzeźb, przedstawiających na przykład przemoc wobec zwierząt. Niedługo później zaczął zastanawiać się nad zakupem chomików. Później pokazał te chomiki na jednym ze swoich filmów, a później opublikował film, którego tytuł powie wam wszystko. One Kid, Three Hamsters. Macie jeszcze jakieś pytania? Tak, ten idiota znęcał się i zabił trzy chomiki na filmie, który później opublikował na YouTubie. Materiał został niedługo później zdjęty z internetu, a ludzie, którzy go zobaczyli, zaczęli domagać się, żeby policja zajęła się tym creepem. Jednakże wówczas przeszło to bez echa, policja się tym nie zainteresowała. Zjeb dalej tworzył chore gówno w najlepsze, publikując kolejne posrane rzeczy. Między innymi zaczął tworzyć koncepty animacji z pierwszej osoby przedstawiającej e, strzelaninę z perspektywy sprawcy tej strzelaniny. Stworzył również maskę z gliny, którą miał zamiar wykorzystać w swoich nadchodzących filmach. Wstawił również filmik, w którym udaje, że e, molestuje zabawkę wyglądającą jak mały chłopiec. Później frajer poczuł się na tyle bezkarnie, że postanowił dalej rozprzestrzeniać w internecie swój materiał z chomikami, publikując go na Reddicie czy na jakichś innych forach. Ostatecznie tydzień później, dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku, został on w końcu zawinięty przez policję. Jednakże nie jest to koniec jego historii, gdyż gościu wyszedł za kaucją tysiąca dolarów. W międzyczasie opublikował w internecie jeszcze kilka innych filmów, gdzie gada zwyrolskie głupoty. Na drugim z kolei z niewiadomych mi powodów uderza się młotkiem po twarzy, w sensie w tej masce swojej. Po jego wyjściu na wolność ludzie byli na tyle zbulwersowani, że naprawdę słusznie zresztą rozpoczęli protesty w okolicy, które miały wpłynąć na zmianę tej decyzji, na ponowne zamknięcie tego creepa i doprowadzenie go w końcu do odpowiedzialności. Niestety protesty te na nic się nie zdały, niemniej sprawa ciągnęła się dalej i została zakończona w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy został on uznany za winnego. Z informacji dostępnych w internecie dowiadujemy się, że został on skazany na osiemnaście miesięcy więzienia warunkowego oraz cztery do pięciu lat nadzoru. Ma również zakaz publikowania rzeczy w mediach społecznościowych, przestrzeganie godziny policyjnej oraz ma zakaz wstępu do sklepów zoologicznych. Natomiast kiedy został zapytany przez policję, dlaczego zamordował te chomiki, sam stwierdził, że Nudziło mu się i że go to bawiło. Nie pokazał również żadnych wyrzutów sumienia z tego powodu. Jego kanał został zamknięty, prawdopodobnie usunięty przez YouTube'a czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i nie wiadomo, co dzieje się z nim aktualnie. W każdym razie w Kanadzie oraz najpewniej w Stanach jest on znany jako morderca chomików z Kelowny. W związku z czym z tak złą sławą raczej za dobrze już mu się wieść nie będzie i to bardzo dobrze. Naprawdę nie wiem, skąd biorą się takie osoby, aczkolwiek naprawdę powinny być trzymane z dala od internetu i absolutnie nie powinny szerzyć swoich chorych fetyszy, nie tylko w internecie, ale też w prawdziwym życiu. Ponieważ to są po prostu do maksa niebezpieczne jednostki, jak również widzieliśmy w tej sytuacji. I naprawdę względem takich zachowań nie ma żadnego usprawiedliwienia. Gość jest po prostu chorym degeneratem społecznym i tyle. Jednakże to nie koniec oskarżeń w jego kierunku. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy nasz degenerat był na wolności, w Kelownie odnaleziony został kot przecięty na pół. I miał być to incydent, który powtarzał się kilkukrotnie z innymi kotami. Bardzo wiele osób łączy tę sprawę z Leightonem, patrząc na to, czego sam się dopuścił i patrząc na jego chore fantazje, które ten wylewał w internecie. Pojawiła się teoria, że w Kelownie ktoś torturuje i morduje koty na ulicy. I to właśnie on był z tym łączony, niemniej nigdy mu tego nie udowodniono. Całą sprawę zepchnięto do kojotów, które mogły być za to odpowiedzialne. Z innych informacji dostępnych w internecie dowiadujemy się, że swego czasu Leighton został wyrzucony ze szkoły, o czym pisały trzy zupełnie inne osoby w internecie, z czego dwie twierdziły, że ten groził zagazowaniem budynku szkoły gazem musztardowym. Ponoć chciał zrobić to w celu, tu cytat, zabicia ciężarnych suk, aby pomnożyć liczbę zabitych. Jednak według innej historii miał on stworzyć animację, w której to morduje on swoją własną klasę. Jednakże na próżno szukać jej w internecie. No i moi drodzy, w dzisiejszym materiale to byłoby na tyle i w ten sposób wygląda cała historia wspomnianego creepa z internetu. Nie wiemy, co wydarzy się względem niego w przyszłości. Miejmy nadzieję, że do internetu już nie wróci i w prawdziwym życiu również nie odwali niczego głupiego, okropnego, potwornego, obrzydliwego i tak dalej. Miejmy nadzieję, że w ten sposób będzie to wyglądać. Napiszcie mi w komentarzach na dole, co wy sądzicie na temat sprawy, którą przedstawiłem w dzisiejszym materiale. Bardzo chętnie poczytam to, co macie do powiedzenia. Za moi drodzy, trzymajcie się do kolejnych materiałów już za dwa dni na kanale Q and A, na które czekacie od dłuższego czasu, ale obiecuję, że się pojawi. Trzymajcie się, cześć!